Teatr Prostolinijny powstał niespełna dwa lata temu. Skupia amatorów, pasjonatów aktorstwa, którzy dbają nie tylko o wyrazisty przekaz, ale też bawią i uczą poprzez śmiech.
Jesteśmy teatrem amatorskim działającym przy Domu Kultury w gminie Linia. Działają tutaj trzy grupy teatralne, grupa dziecięca, młodzieżowa i dla dorosłych. W ciągu półtora roku udało nam się już przeprowadzić tutaj trzy premiery, dla dorosłych dwie i grupy młodzieżowej. W przygotowaniu są dwie następne. Jednocześnie oczywiście specjalizujemy się w komediach, czyli chcemy bawić ludzi i działamy jako stowarzyszenie. Stowarzyszenie Lampart, które no, wspiera artystów nie tylko tutaj lokalnych, ale artystów z całej Polski. Zbudowaliśmy platformę dla amatorskich teatrów w całej Polsce.
Teatr Prostolinijny swoją siedzibę posiada na terenie gminy Linia, ale występuje na terenie całego województwa. Prezentował się w Kartuzach, Cewicach i sąsiednich gminach. Ich spektakle zawsze kończą się gromkimi brawami.
Wspaniała atmosfera, super ludzie, fenomenalna publiczność, która zawsze oklaskuje nas na stojąco.
Działamy już tutaj półtora roku. W ciągu tego czasu bardzo dużo się nauczyliśmy i cały czas się uczymy. Właśnie odbyła się premiera naszego drugiego spektaklu.
Pozwól, że ci przedstawię. Ta małpa to moja była żona jest.
Ja sobie wypraszam, chamie jeden.
Miła kobieto, odwróć się i wy... wyjdź.
Nie takim tonem, prostaku. Widzi pan? Cały czas tak do mnie mówił, cały czas rozkazywał.